Witam serdecznie, z tej strony Piotr z kanału Istota Pozytywna. Dziś podejmę, myślę, bardzo przyjemny temat, a mianowicie przebywanie wśród natury. Moi drodzy, być może nie każdy ma możliwość od tak pojechania do lasu, w góry czy na przykład nad morze. Wierzę jednak, iż możesz wykorzystać nawet park w centrum wielkiego miasta, aby zredukować nadmiar myśli i częstotliwości przechodzących na co dzień przez twoje neuroprzekaźniki. Żyjemy w świecie skupionym na zdobywaniu i czy chcemy, czy nie, też bardziej lub mniej bierzemy w nim udział. Przenieśmy się zatem myślami i wyobraźnią w nasze ulubione miejsce w przyrodzie. Co dokładnie daje Ci chodzenie wśród natury? Kontakt z naturą pomaga w redukcji poziomu stresu. Spacery po lesie lub nad jeziorem mogą być relaksujące i pomagają obniżyć poziom kortyzolu, hormonu związanego i odpowiedzialnego za wzrost stresu. Ciągłe wystawianie się na hałas i stres może zakłócać równowagę hormonalną w organizmie, w tym właśnie poziomu kortyzolu. Cisza jest ważnym elementem wspierającym równowagę hormonalną. Badania jasno pokazują, że kontakt z naturą pomaga w leczeniu depresji. A jeśli jej nie mamy, czego każdemu życzę z całego serca, to i tak wspierajmy się spacerem w przyrodzie. Jakby nie patrzeć, jest to bardzo prosty i skuteczny sposób na ukojenie rozbujanego umysłu żyjącego w rozbujanym świecie. Mam doskonałą świadomość, że mówię tutaj banały. Ale zauważyłem również, iż im bardziej człowiek postrzega daną rzecz jako banał, tym mniej jest skory ją wykonać. Być może dochodzi on do błędnego wniosku nieskuteczności danej aktywności, skoro aż tak prosta jest ona do wykonania. Zaznaczam, to błędne wnioski. Dużo prostych rzeczy jest właśnie genialnych w swojej prostocie, a spacer po naturze jest jedną z nich. Popatrz na drzewa, jak wielkie i majestatyczne są to rośliny. Możesz się nawet do nich przytulić, a poczujesz, że one też żyją. Zostały stworzone przez samego Boga, tak samo jak ty. Opowiem ci, jaka jest moja perspektywa podczas obcowania z naturą. Ty oczywiście możesz mieć swoją. Osobiście uwielbiam chodzić po lesie ze świadomością bycia stworzeniem Bożym. I ja, jako te stworzenie, podziwiam inne stworzenia takie jak rośliny, ptaki czy strumienie. Jestem najbardziej umiłowanym, a także skomplikowanym stworzeniem taty. Mogę korzystać z tego, co zostało mi dane, a została mi dana ziemia. Nie niszczmy jej, ona wiele nam daje.
Spacery w przyrodzie pomagają w poprawie koncentracji i uwagi. To może być szczególnie korzystne dla osób, które często pracują w zatłoczonych i hałaśliwych środowiskach. Ruch na świeżym powietrzu korzystnie wpływa na układ sercowo-naczyniowy i ogólną wydolność organizmu. A teraz informacja, która jasno pokazuje, jak natura działa pozytywnie na człowieka. Badania sugerują, że interakcja z przyrodą może pomagać w zmniejszaniu objawów A D H D u dzieci, poprawiając koncentrację i kontrolę impulsów. A to oznacza, że natura jest naprawdę czymś potężnym i w pewnych przypadkach działa prawie jak lekarz. Krótka pauza. Mam nadzieję, że na czas spaceru po lesie wyłączyłeś swój telefon komórkowy. Weź wdech. Wydech. I powtórz to parę razy. Porozmyślaj o tym, kto dał ci ten wdech i wydech. Skup się na chwili obecnej. Ale mam tu na myśli skupienie totalne, to znaczy wpatrz się w odcienie zieleni. Jak liść lub kwiat jest poruszany przez podmuch wiatru. Jak dzięcioł uderza w drzewo, imitując dźwięk karabinu. No dobra, może to porównanie jest nie na miejscu. Ale zastanów się, jak mocny kark, dziób i głowę ma ten dzięcioł. Jak doskonale został stworzony, precyzyjnie, z dbałością o szczegóły. Ty zostałeś stworzony dokładnie w ten sam sposób. Czy masz tego świadomość, jak wielkim jesteś cudem Boga, jak Bóg cię kocha? Brak bodźców dźwiękowych zewnętrznych może pomóc w skoncentrowaniu się i poprawie funkcji układu dopaminergicznego związanego z nagrodą i motywacją. Natura wpływa na neuroprzekaźniki takie jak serotonina i endorfiny, związane z regulacją nastroju oraz poczuciem szczęścia. Wpływa w sposób naturalny, a nie sztuczny, tak jak działają substancje psychoaktywne. I w porównaniu do owych substancji, natura jako narzędzie Boga działa kojąco oraz umiarkowanie. Nie ma tutaj jazdy neuronowej jak na przykład podczas spożywania alkoholu. Kiedy to po totalnym wystrzale dopaminy w mózgu następnego dnia odczuwamy totalny jej spadek. Nic dziwnego, alkohol jest sztucznym szczęściem, nieprawdziwym, a nawet rzekłbym, że jest kłamstwem. Rozumiem, że wszystko jest dla ludzi, ale im częściej karmisz się fałszem, tym bardziej uważasz rzeczy fałszywe za prawdziwe. Ostrożności więc życzę.
Cisza może być korzystna dla aktywności kreatywnych, wpływając na układ serotoninergiczny. Wzmożona aktywność tego układu jest związana z procesami myślowymi związanymi z kreatywnością. Las, góry, rzeki, które już są sztuką, rodzą w człowieku chęć ekspresji sztuki będącej w nim samym. Pozwól więc Bogu działać. Kochani, nie twierdzę, że poprzez naturę wyleczymy wszystkie bolączki i dolegliwości. Być może jest konieczność skorzystania z profesjonalnej pomocy, ale nawet wtedy kontakt z naturą na pewno będzie świetnym dodatkiem do etapu leczenia. Jako ludzie zostaliśmy w większości zatruci różnymi traumami i nieprawdziwymi informacjami na nasz temat. Wpojono nam fałszywe przekonania o świecie. Wpojono nam fałszywe życiowe priorytety. Wreszcie wpojono nam fałszywy obraz Boga. Boga, który ponoć obserwuje nasz każdy ruch i za każdy błąd pała do nas nienawiścią. I tutaj, moi drodzy, podzielę się moim doświadczeniem. Jest to nie tylko przekaz do ludzi zmagającymi się z problemami emocjonalnymi lub psychicznymi. Myślę, że jest sporo osób w pełni zdrowych na tych płaszczyznach, ale wciąż jednak czegoś im brakuje. Dam króciutkie świadectwo i pamiętaj, nie narzucam nic tobie, nie zmuszam nikogo do wiary. Chciałbym tylko rzec, iż bardzo długi okres w moim życiu zmagałem się z nałogami oraz depresją. Wykonałem mnóstwo psychologicznej pracy nad sobą, która oczywiście była korzystna, ale nie dała maksymalnego rezultatu. Człowiek ma swój limit i nie jest w stanie wykonać wszystkiego. Jeśli będzie szczery sam ze sobą, to odkryje, że jest w stanie wyprodukować szczęście z samego siebie tylko do pewnego stopnia. Owszem, może się zawalić atrakcjami, pracą czy czymkolwiek, ale w środku wciąż będzie pustka, od której jedyne co, to możemy bez końca odwracać naszą uwagę. Pytanie, czy jest to rozwiązanie? Kiedy ja doszedłem do końca samego siebie, została mi ukazana miłość Jezusa. Miłość Jezusa, która nie jest dla wybranych, ona jest dla wszystkich. Człowiek musi ją tylko odebrać. Życzę tego Tobie z całego serca, ponieważ żadna istota ludzka nie zasługuje na życie w potępieniu i byciu w stanie permanentnego wyczerpania oraz niedoskonałości. A jeśli prowadzisz udane, wesołe życie, to może warto zauważyć, dzięki komu to masz. Nie umniejszam Twoim zdolnościom oraz wysiłkom. Fajnie, że je masz. Ale pamiętaj, Bóg Ciebie kocha.